Siemanko, jestem Homie i witam was w kolejnym filmie z Red Dead Online. Dziś ogarniemy sobie misję w Bimbrowni. Zobaczymy na czym te misje polegają, czy można je robić solo, czy są w ogóle w sesji. No i ile się zarabia oczywiście. Chociaż mnie bardziej w tym momencie interesuje exp z tych misji, bo chciałbym wbić troszkę
All right, I got a lead on Lem.
leveli tutaj, nie?
He's been in county jail since the raid, but I got word he's about to be moved to high security at Sisika. Interesting timing, wouldn't you say? Just as I get off my deathbed. Still, probably our only chance to get him out. Now, the reason I heard is the law's moving another feller down to Sisika tomorrow. Weasley money launderer by the name of Stan Reardon. And we'll be transferring him onto Lem's convoy at some point on the route. I digress. I don't give a damn about Reardon. But if you can track down those lawmen, find out where the transfer's taking place, hopefully you can get the jump on them. Just stay sharp. You did good with Marcel. Get me Lem too, you'll be well on your way to proving yourself.
Aha, czyli to jest sprowadzanie większej ilości pracowników? Czy mi się wydaje? No zaraz się przekonamy. Kto woli krew, a nie bimber? Ja wolę bimber. Znajdź konwój więzienny, uwolnij Lema i zaprowadź go do Maggie. Okej. W sumie to... O, w sumie to nie mam ammo. <laughs> Czemu gram na normalnym poziomie trudności? Halo? Ja bym chciał na trudnym. Wolę na trudnym. Więcej pieniędzy. Nie wiem, czy tutaj się będziemy strzelać od razu, czy... Poszukaj w obozie dokumentów. Aha, no to chyba się można strzelać, nie? Pad mi się odłączył. Pada mi bateria. Dobra, będę strzelał na klawiaturze, mimo że nie umiem. O, jak mi zajeb... Machnął mnie w pysk. <laughs> Mówię, że ja to jestem średnio ogarnięty w strzelaniu tutaj. W sumie może powinienem grać jednak na tej klawiaturze więcej. Ale jak mi namierza konia, jak podchodzę, to jest głupie. Skąd on strzela? Tu jest gdzieś za krzakiem.
Dobra, lekarstwo.
Come to peril.
O, patrzcie, nie mogę go utrafić. Dobra. Szkoda ammo.
No, we got him!
O Boże.
Bet you wish you hadn't crossed the law.
Dobra.
Done. I'm impressed. Now get me out of this goddamn wagon.
Gdzie są nasze dokumenty?
I can make sure you're very well looked after, I promise.
Tutaj?
Come on, then. I assume you didn't kill all those fellers just to leave me in here.
Nie, chyba muszę wszystkich przeszukać w takim razie. No nie, róbcie sobie jaj. Te dokumenty gdzieś muszą leżeć. Tam dalej są jakieś namioty. Tutaj? Tak. Dobra, mamy wszystko. A ten typ to jest kto? Nie wiem, mogę go uwolnić? Nie chcę odpoczywać. Wstań. A, musi już zacząć odpoczywać, żeby wstać. Okej.
Oh my God!
Masz, gościu. Ile ich jest? Dobra, głowę dostałem. Chodź, Lil Wayne, spadamy stąd. No to tak na pełnej. Jakiego oni mają aima? Dobra, jest wojna. W sumie dobrze, że nie jest wyższy level trudności. Czy ja mam ich zgubić? Raczej nie. Idź tam, no idź sobie tam. O Jezus, ile FPS-ów.
No odpuściliby sobie ten pościg. Ja jestem poszukiwany na całej mapie? Nie. Aha, po prostu mnie widzą, dlatego jestem poszukiwany. Tutaj. Chociaż już nie powinienem, bo im na chwilę zniknąłem z zasięgu wzroku. O, widzicie, już mnie nie gonią, ale to pewnie dlatego, że jestem blisko miejsca docelowego. Czy to prawda? Czym się tą mapę powiększało? C nie. N nie. Dobra, nie będę klikał randomowych przycisków. Na ręcznym parkujemy i... Ja nie wiem, ile mam naboi, ale pewnie bardzo mało mam naboi w tej karabinie. Muszę sobie kupić. Chociaż nie mam też inny typ ammo do wyboru, więc pewnie mam dużo. Tylko to ammo jest bardzo dobre, ono ma bardzo duży damage, to które mam aktualnie. No jak tam nasz więzień? Czekam, czekam. Może bym sobie gdzieś tutaj pozycję jakąś zajął. Okej, i ammo. Ha. Express. Mam więcej Express niż zwykłej. Nie wiem, czemu się przełączy... A nie, mam 15 Express, nieważne. Albo mi się skończyła jakaś. Express ma... A nie, większe obrażenia ma. Dobra.
Guess there's a change of plans, fellers.
A traf go. Po co dwa razy? Po co? Szkoda ammo.
Hope you're ready to die in this town.
<laughs> Kto jeszcze się śmieje z mojego strzelania w tej grze? Możecie się śmiać śmiało.
Who are you? Are you getting me out of here?
Tak, ja cię uwolnię, tylko zgarnę troszkę ammo, mordo, bo może być strzelanina, a wiesz jak jest.
So, are you gonna break this lock?
Tak, tak, masz. Już proszę bardzo. Konik. Potwierdzam tożsamość. <laughs> Elo.
Oh, Maggie!
Ale znak.
He's alive. Oh, thank God, am I glad to see you.
Wsiadaj, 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 spadamy. No, wsiadaj, wsiadaj.
Been telling us what the hell?
No wsiadaj, że. O, ty pało.
Get clear. You want me to put a bullet in your...
To ten pajac jakiś random to był. Ej, mordo, chodź tu, co? O, bo mnie tak daleko zrespiło. Mam 3 kule. Dobra, dawaj, dawaj, zwykłe ammo. O, zebrałem sporo tego ammo. No! Kurde. To będzie ciężkie. Kontrolny punkt. To jest dobre rozwiązanie. Przynajmniej jakiś pajac randomowy nie będzie stał obok mnie. Chyba że to też był agent rządowy, ale wątpię. On nagle się zrobił czerwony, czyli pewnie czymś go zdenerwowałem. Może tym, że stałem mu na drodze, no jakby mnie nie mógł ominąć. Okej, zwykłe ammo. Co, zaraz, zaraz. Mam zwykłe. Aha, już rozumiem. Mam 3 na 100 możliwych. Nie zregenerowało mi amunicji. Oj, to jestem w dupie. Dobra, pompa i rewolwer. Zrobimy to po staremu. A, jeszcze ty to... Chwila.
Be here for the prisoner. Take that. Shit! You here for me? Guess there's a change of plans, fellers.
Dobrze. Przedmioty, co mi... To mi daje to. Potrzebuję rdzeń zabójczej precyzji ogarnąć. To coś, co więcej daje, nie wiem, słodycze. Dobra, jest już biały, tytoń do rzucia teraz. Pyk. No, przeskakuj.
So, are you gonna break this lock?
Elo, to ja potwierdzam. Patrzcie na ten znak dłonią. Peace, mordo. O, ammo, ammo.
Maggie! She is alive. Oh, thank God. Am I glad to see you?
Dobra, nie, oni teraz tu już lecą, to ja się może schowam.
Must have been telling us what the hell?
Skąd oni idą? Konia mu zabiłem.
No wyceluj w niego. Ale długi reload ma ta broń. O matko.
Ale to było takie ciężkie, nie mam słów, żeby to opisać. Dawno nie miałem takiego strzelania ciężkiego.
So, what's the plan now? You got transport or we on foot?
Mamy transport.
On quick, mount up.
Poczekaj. Nie mam kompletnie amunicji, nie zabezpieczyłem się na ewentualność strzelania, a powinienem, bo to jest raczej prawie pewne w tych misjach. Bo wiadomo, że tutaj chodzi o likwidację konkurencji. Dobra, wracajmy w takim razie. Podążaj, podążaj. Do bimbrowni, ta? Ciekawe, jak daleko to jest.
That's a fine looking animal you got there.
No, fajne mam zwierzątko, fajne.
Wherever my aunt is?
Łopanie. Ja tam będę tydzień jechał. Mam nadzieję, że nikt nie będzie strzelał po drodze.
Well, this sure wasn't how I thought today was gonna turn out. Aunt Maggie. <laughs> I don't believe it. I mean, part of me always held some hope, and there'd been rumors. But that's why they decided to move me to Sisika. Figured if she was alive, it might be the one thing to draw her in. Guess they were right. <laughs> Problem is, they always did underestimate Aunt Maggie. Tough don't even begin to describe her. But hey, you probably know this already. She controlled the moonshine business in Lemoyne for years. Till the government sent in that bastard Reed Hickson. Most ruthless feller I ever crossed paths with. He doesn't drink, doesn't smoke, doesn't curse, but he is pure evil. The other revenuers we could handle, but once Hickson was after us, we just couldn't get off the back foot. Kept moving from place to place, but it was only a matter of time before he caught up with us at one of the cookhouses.
Still makes me shiver just remembering it. They trussed her up, blew up the still, and threw her inside there to fry. I couldn't do nothing but watch as they held me back. The flames just kept getting higher. Whole place started caving in. I swear, it's the only time I ever seen Hickson smile. Burning a woman alive. Probably got a medal for it, too. The last thing I see is they're dragging me away. Danny Lee, hiding in the trees, just looking on. In jail, I heard they tried for months to hunt him down, but he must have found some protection. Always did have a knack of slithering his way into holes, that snake.
Kolejny cel.
Aunt Maggie!
You're late.
Aunt Maggie, <laughs> I can't believe it.
Oh, I don't die so easy.
I didn't know if you were...
I know, but we're here now, and I am gonna make it right. All of it.
Lem, mon ami! <laughs> Are you okay?
Marcel, what are you doing here?
<laughs> Oui, c'est moi. Oh, how charming.
A lot's changed, Lem.
Oh. Can I get you some soup or perhaps something stronger, huh?
Marcel, put him in my room for now.
But of course. Come on, then.
I miss this old place.
You get some sleep. We got a lot of catching up to do. Thank you for this. He's a dope sometimes, but he is all I got. Go down and grab yourself a drink. I'll make sure you get an extra cut out of my side of the business. You've earned it.
What are you waiting for? The rest you can remove yourself.
Okej, nagroda. Jaka? Jak wysoka? 12 dolków, 187 expa, za darmo usuń grzywnę. Ale to jest chyba zabicie Rockstar. Zyskujesz dodatkowego kupca. Aha, czyli dostaliśmy nowego kupca, fajnie. O, 16 ranga. Okej, no to napijmy się na koniec tego odcinka. Szybki strzał. Skończyła się produkcja bimbru. Fajnie. Dobra, kończymy. Trzymajcie się. Cześć.